Jakie karabiny mają?
Oh shit.
Siemano widzowie, z tej strony Testosteryk, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepsze reakcje z Omegle w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Przede wszystkim na początku odcinka chciałbym wam życzyć spóźnionych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Pamiętajcie spełniać wasze marzenia i realizować cele założone na nowy rok. W momencie, w którym to oglądacie, bardzo możliwe, że udało mi się wbić dwadzieścia tysięcy subskrypcji, więc również za to wam bardzo dziękuję. I po obejrzeniu całego filmu pamiętajcie napisać, która reakcja według was była tą najlepszą. Zapraszam do oglądania.
Przepraszam. Oj, bo... Nie, to jest jakiś fake. Wymknęło mi się.
Ale ja to kurwa. I tak jest ładniejsze od twojego X D.
Pinokio, Pinokio, słyszysz mnie?
Ej! Co to kurwa? Ej! Kurwa mać! Kurwa! Jakie karabiny mają?
Chłopaki.
Halo? Cześć. Czemu cię nie, nie słychać cię? Nie słychać cię. Ale ty tylko ruszasz ustami, a nie mówisz. No, udaję, że mówisz, ale nie mówisz. Serio.
Jakie zdjęcie, kurwa!
A, mam cię.
Ale bobo.
Hm, niezłe bobo.
O kur...
Hm, niezłe bobo.
Ej, ale masz filtr, filtr, filtr.
Tak.
Elo, elo nerd komputerowy.
Ale
Ale jesteś k***wa nerdem.
Jest.
No jest.
Takim podrasowanym trochę.
A ciebie? Misiony.
Taki podrasowany.
Co?
Nie ma kawy.
Ale jak to tak Ja myślałem, że ty gość w ogóle jakiś.
Nie ma kawy.
Ha, ha, ha.
Haha.
Ha.
O, o, co jest?
Co?
Dark skin, biała smudy, ciapa.
Light skin.
Co? Co?
Kur... Tam był ten.
Kto? Kto?
Kto? Kto?
Kto?
Kto?
Kto?
Kto? Kto? Dawaj go!
O kur... Chodź, to.
Dan zat ik hier staan kanker
Doe je mond open.
Hold on.
Ale jesteś piękny.
Dziękuję.
Proszę cię bardzo.
Ja, ja, wiesz co, ja cię kojarzę, ja cię kojarzę, ty, ty jesteś z tego, z YouTube'a.
Z YouTube'a jestem?
Nie wiem, chyba.
Dobra, możemy porozmawiać normalnie.
No?
Co tam u ciebie?
A, dobrze, dobrze.
A, też bardzo dobrze, co tam robisz?
A, jakiś odcinek nagrać, ale ciężko, ciężko.
Jaki odcinek?
A taki, wiesz, trollowania ludzi babyface'em.
Mhm.
No, a później sobie wyskakuje, nie?
Że jak?
Aha, bo ty, ty nie, nie, nie doinformowana, nie? Tak.
Stary Nie, dobra.
O kurwa, dobra, to była <laughs> dobra reakcja. Ja pierdolę. Dawno nie miałem tak dobrej reakcji. Czemu ją obudziłeś?
Sorry, sorry, przepraszam. Ej, dobra, jesteś taki dojebany, że...
Siema.
Tam?
Wszystko dobrze, a u ciebie?
Tak średnio się czuję, jak tu jak w psychiatryku.
Masz chyba okulary na odwrót.
A.
O takiemu to bym wypiął, ja pier...
Czemu to? Czemu to nie działa, k***a? Nie działa mi kamera! Trzymajcie się, chłopaki. Wszystkiego dobrego. Salut! Salut! Hello, what are you doing?
It's past bedtime, bro.
Can we see your your
My muscles? Yeah, of course.
Holy shit.
I'm only training chess playing and you know, like that. What?
Are you skipping leg day?
No.
A, dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry wieczór w sumie.
Dzień dobry wieczór, no. E, co robicie?
Paznokcie?
Aha, a mi też zrobicie?
Pewnie, a jakie chcesz?
Nie wiem, jakie by mi pasowały. Dawno nie byłam.
Ej!
Co? Mówię, że dawno nie... Mówię, że da... dawno nie byłam na tym, na paznokciach.
Pokaż łapę.
Ale, ale po co?
Pokaż łapę!
No dobra, okej. Okej.
Czekałam na niego, czekałam na niego! Ej, i zajebiście, zajebiście.
Kurde. Myślałem, że uwierzycie w bajkę o kobiecie.
Jakie tu... To.
Elo.
Elo. Grzecznie, grzecznie do taty się odzywaj.
O, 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 o kur...
Dziecko, ile ty masz lat?
A jak myślisz?
trzynaście.
Myślisz, że trzynastolatek tak by wyglądał?
Kurwa, ubrany na żółwo. O, to jest ten słodki chłopczyk, którego kocham.
Co? Pierwsze słyszę.
To jest... No a mówię, to ten słodki chłopczyk, którego kocham.
Aha, okej.
Ja z nim mam trójkę dzieci.
Proszę? A co to?
Ja mam z nim trójkę dzieci.
Z kim?
Z tobą.
Kobieto, ja nie będę żadnych alimentów płacił.
Ale już ale ty, ty nie płacisz, przecież mieszkamy razem.
Sam.
Tata, bo kamera nie działa.
Jo, nie działa?
Nie. Tata, chodź tu, szybko, bo jakiś pan jest.
Nie działa kamera?
Nie działa.
Ja to, to musisz naprawić.
Okej, czekaj. Kurwa, ta mucha jebana tu lata.
O.
Teraz jesteś w delegacji.
Jakiej delegacji?
No jesteś w delegacji, jutro przyjeżdżasz, misiaczku.
Jesteś w delegacji, ale...
Co ty gadasz?
Zrobiłam dla ciebie e, już takie dobre ten, śniadanie na jutro.
Pierd... Ja, ja nie wytrzymam.
Przyjeżdżaj, Juniu, już, myszeczko.
Nie, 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 ja, ja to...
Dziadek w domu czeka.
Ja z- zrobiłam schabowego. Mizerię. Ziemniaczki zrobiłam już.
Nie, nie.
Ciasto upiekłam.
Nie.
Owsiankę ci zrobiłam, zrobiłam ci jeszcze brownie.
Ja, sorry, ale ja, ja, ja wychodzę, ja po prostu wychodzę. Dla mnie to jest za dużo. Za dużo.
Ale misiaczko, wracaj!
Za dużo, nie.
Mamy dzieci! Misiaczko, mamy dzieci! Misiaczko! Myszeczko! On chyba, że go skipnę, go nie skipnę, dopóki do mnie nie wróci. <laughs> Będziemy siedzieć, no najwyżej.
Wow, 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 wow. Wow, bro. Holy moly.
Oh my god.
Siema stary, ile to masz? dziesięć lat?
Siema. Nie no, mam trochę więcej, dwadzieścia. W sumie tak naprawdę jestem profesjonalnym kulturystą.
Nie, nie, na pewno nie.
Co? Jeszcze raz! Co?
Jak chcę zdjęcie. Będę ci wysyłać.
Czekaj.
Dobra. Jo, come on. I'm bald.
Halo.
Za to.
Nie chcę.
No ale że p***asz to już nie zaprzeczysz.
Proszę?
Że p***asz to już nie zaprzeczysz.
Tak, golę, no. Czasami ogolę.
No, golisz?
A czasami nie.
No, bro, bro! No mówię ci!
Kto? Ja nie wiem.
No mega Sigma!
Mega
Ty! YouTuberek! YouTuber ten! Napinaj bica, kurwa jest!
Dzieciaku, idź ty spać, kurczę.
Proszę?
Idź ty spać.
Dlaczego spać?
Co? Dobra, słychać, że tam coś klikasz, mordo.
Ale... Co klikam?
Ty jesteś chłopem?
Chłopie, co ty myślałeś?
Ja...
Przecież ty tą ręką to byś mnie za...
Co tu się dzieje? Ja idę spać, ja idę spać, sorry.
Dobranoc.
Dobranoc. Dobranoc.
Co tam robisz, kolego? Ty podwalasz w tym ręczniczku?
A nie, to są dresy.
Podwalasz w dresy?
Czy?
Podwalasz w dresy? Naprawdę?
Kręcą mnie takie tematy.
Ty, a, czemu, a, a czemu ty masz e, e, tą czapkę Gymshark?
Koronki? A skąd wiesz, że mam Gymshark?
A, bo widziałem, e, widziałem logo.
E, bo ja jestem z siłowni. Ja jestem trenerem personalnym.
A te, ile kosztuje? E,
dwadzieścia złotych?
zabrałbyś mnie?
A, a pokaż, a pokaż co pot-, a pokaż, pokaż, co potrafisz.
Bo ja e, trzeci tydzień szachy napierdam. Kurde, e, słabe przyrosty takie lekkie.
No pokaż, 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 pokaż tam, jak tam ten.
Takie małe bułeczki. Wy, wyhodowałem.
Wiesz co?
No.
Gdzie będzie trening za darmo, bo, bo mi cię trochę szkoda.
A już cię widziałem chyba na TikToku albo na Instagramie, że ty masz tą e, twarz jak trzynastolatek, a sylwetkę jak kulturysta, tak?
Nie.
To mi się wydaje.
Wydaje się.
A, wydaje mi się.
A może on ma taką twarz? Śmiesz z niego.
Nie, ja...
Jo.
Bo mi się wydaje, że ja...
A zrób tak o.
Mi się wydaje, że ja cię widziałem na TikToku albo na Instagramie.
Ale to nie jest on, tamten był łysy chyba.
Jak łysy?
Głos już inny. Ile masz lat?
Dziesięć.
Nie masz dziesięciu, nie robisz mnie w to, nie ma szans.
No weź się podnieś.
Masz osiemnaście chyba, chłopaka.
Nie no, po, porobić to już, to już nie porobię, no.
Masz chłopaka i widzę. No.
O kurwa, pierdolę, i teraz...
Wie, wiedziałem, no.
No.
Нажимать просто? Нет.
Hello!
Oj! Co ty?
Hello!
Oj! Wow, oh my god!
Cześć.
Siema.
I czemu masz takie okulary jak takie musztardówy?
Musztardówy? Co to znaczy, co to znaczy musztardówy?
Dziwne. No musztardówy takie, tak, jak, jak Harry Potter.
Normalne? Nie no, no normalne. Kupiłem okulisty. Takie.
A szukasz chłopaka?
Nie, znaczy y, szukam jednego mężczyzny na trening personalny, bo trenerem zostałem i muszę mieć jakieś portfolio rozbudować.
Ale, tre, ale trening jaki? Do czyszczenia czy czego?
Nie, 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 taki personal, personal na siłowni.
<laughs> Ale dobra, a, a nie chcesz stopy wymasować mi?
Ja na siłowni.
Ej, ale zobacz, zobacz jakie, zobacz jakie bicepsy ma wariat, kurde. On to tam chłopie jakby tak złapał za girę, to jest po girze, nie? Już gira złamana, kurwa. Pokaż, pokaż bica, dawaj. Mordo.
Ech.
Ja pierdolę. O ja. Nie, to już, ja już, ja już jestem p***ony, nie?
Chciałem na...
Siema koleżanki.
Jaba, nie pomijaj go! Ty jesteś ten!
Co? To znowu, kto znowu?
Jaba tam! Ten taki chyba. Czekaj, czekaj, poczekaj mnie, proszę.
Sio.
Siema.
Zrób tak.
Ty, siema.
Siema.
Co ty taki
A, bo trochę, trochę się napiłem, bo mnie z roboty wydupcyli, no ale...
A gdzie pracowałeś?
O, front end, w front endzie pro, programowałem.
Pierdolę robotę taką.
No, no,
Chłopie.
Ile wynosi liczba pi?
trzy czternaście. Y, chciałem na ochroniarza iść, ale nie wiem, czy się nadaje.
To musisz przypakować. Chłopie, ja bym cię widział przy kostce brukowej.
No.
My mamy firmę.
Tak?
Z firmą w Polsce. Normalnie robimy kostki brukowe po całej Polsce.
A to do tego też trzeba przypakować? Bo ja to tak średnio.
Nie. To, to sa, sam, nie dość, że zarobisz, to jeszcze będziesz pakował w tym samym czasie.
Na, na tym samym samo przypakujesz.
To jest jak siłownia, a jeszcze zarabiasz.
Kurde, dobra propozycja.
My, ja cię tam zrobię ci dietę, będę ci takie sztejki przynosił, że ty będziesz, chłopie, po miesiącu taki chłop wielki jak ja.
Nie no, myślicie, że się, myślicie, że się nadam?
O, skur... No.
Jeba. Ale coś tak kurwa czułem.
Też tak czułem, ale trochę może ci pary w łapie braknąć, wiesz?
Dobra, ale to możecie mi jakiś ad, y, wizytówkę zostawić. Ja chętnie przyjmę tę robotę. Jestem w po...
Czekaj, już ci piszę.
Jestem w potrzebie, więc chętnie przyjdę do roboty.
Halo!
Halo.
Halo.
Ja go znam! Dawaj, Wika. Ja go znam.
Pa, pa.
Pa, pa.